Kwiaty składa delegacja samorządu miasta Siedlce, pan prezydent Wojciech Kudelski, pani Anna Sochacka, pan Jarosław Głowacki i przewodniczący Rady Miasta Siedlce, pan Henryk Niedziółka. W imieniu ministra energii Krzysztofa Tchórzewskiego kwiaty składa Karol Tchórzewski, radny Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Kwiaty składa delegacja garnizonu Siedlce, dowódca garnizonu pułkownik Sebastian Kembrowski, dowódca Batalionu Obrony Terytorialnej pułkownik Dariusz Kozłowski i ksiądz kapelan garnizonu Siedlce pułkownik Andrzej Dziwulski. Kwiaty składa wojskowy komendant uzupełnień w Siedlcach, pan pułkownik dr Jerzy Pawlik w asyście oficerów. Kwiaty składa delegacja Komendy Miejskiej Policji w Siedlcach na czele z komendantem, młodszym inspektorem doktorem Markiem Fałdowskim. Wiązankę kwiatów składa delegacja Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Siedlcach na czele z komendantem miejskim Państwowej Straży Pożarnej w Siedlcach, starszym brygadierem Andrzejem Celińskim.
Kwiaty składają przedstawiciele Służby Więziennej, dyrekcja i pracownicy Zakładu Karnego w Siedlcach na czele z panią major Magdaleną Maciejewską. W imieniu samorządu województwa mazowieckiego kwiaty składa pan Dariusz Napiórkowski, dyrektor delegatury Urzędu Marszałkowskiego w Siedlcach. Kwiaty złoży delegacja Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach na czele z panią rektor profesor Tamarą Sacharuk oraz prorektorem do spraw nauki profesorem Mirosławem Miękiną. Kwiaty składa społeczność akademicka Kolegium Mazowia Innowacyjnej Szkoły Wyższej w Siedlcach. Kwiaty składa dyrektor delegatury Mazowieckiego Kuratorium Oświaty pan Adam Skup wraz z małżonką Jadwigą Skup, radną Rady Miasta Siedlce. Kwiaty składa delegacja Szkoły Podstawowej z oddziałami integracyjnymi nr 6 imienia Władysława Broniewskiego w Siedlcach, dyrektor Jolanta Pawlik, wicedyrektor Elżbieta Ziółkowska. W imieniu Platformy Obywatelskiej Rzeczypospolitej Polskiej wiązanki kwiatów składają pan Krzysztof Haberski, pani Elwira Barak, pan Tomasz Araszkiewicz, pan Robert Chojecki i pan Marek Kordecki.
W imieniu starosty sieleckiego wiązankę kwiatów składają pan Andrzej Gryciuk i pani Monika Kowalewska. Wiązankę kwiatów składa delegacja pierwszego katolickiego liceum ogólnokształcącego imienia Świętej Rodziny w Siedlcach. Kwiaty składają uczniowie i nauczyciele Szkoły Podstawowej nr 4 imienia Adama Mickiewicza w Siedlcach. Kwiaty składają członkowie władz krajowych Partii Wolność Tomasz Gajkowski, Paweł Wyrzykowski i Michał Harasim. Kwiaty składają przedstawiciele Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność Oddział w Siedlcach. Kwiaty składa delegacja Międzyzakładowej Komisji nr 2864 Pracowników Oświaty NSZ Solidarność w Siedlcach na czele z przewodniczącą Iwoną Dziedzic-Myka. Kwiaty składa delegacja Szkoły Podstawowej nr 11 imienia Jana Pawła II w Siedlcach.
W imieniu pani poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Anny Marii Siarkowskiej kwiaty składają Aleksandra Bobryk oraz Dawid Bobryk. Kwiaty składa Zarząd Siedleckiego Towarzystwa Samorządowego. Kwiaty składa Zarząd Towarzystwa Wiedzy Powszechnej Oddział w Siedlcach. Kwiaty składają uczniowie i nauczyciele Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 3 imienia Stanisława Staszica. Kwiaty składa delegacja Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 imienia Mikołaja Kopernika. Kwiaty składa delegacja IV Liceum Ogólnokształcącego imienia Hetmana Stanisława Żółkiewskiego na czele z dyrektorem Jackiem Jagiełło. W imieniu Leśników Polskich wiązankę kwiatów składają pracownicy Nadleśnictwa Siedlce. Kwiaty składają uczniowie, nauczyciele i dyrekcja Publicznego Gimnazjum nr 3 imienia Tadeusza Kościuszki w Siedlcach.
Kwiaty składają uczniowie, nauczyciele i dyrekcja Szkoły Podstawowej nr 10 imienia księżnej Aleksandry Ogińskiej w Siedlcach. Kwiaty składa delegacja Publicznego Gimnazjum nr 4 imienia Stefana Kardynała Wyszyńskiego na czele z panią dyrektor Hanną Witkowską. Kwiaty składa delegacja Społecznej Szkoły Podstawowej i Społecznego Gimnazjum Społecznego Towarzystwa Oświatowego. Kwiaty składa delegacja Stowarzyszenia Mieszkańców Bezpartyjne Siedlce. Kwiaty składa delegacja Sojuszu Lewicy Demokratycznej na czele z wiceprzewodniczącym Rady Mazowieckiej SLD Zbigniewem Stąsiekiem oraz członkami zarządu Rady Powiatowej SLD z Edytą Chacińską i Jackiem Krupą. W imieniu Prawicy Rzeczypospolitej Marka Jurka kwiaty składają Leszek Szymański, członek Zarządu Głównego i Naczelnej Rady Politycznej oraz Adam Tomczuk, radny Rady Miasta Siedlce. Kwiaty składa delegacja Szkoły Podstawowej nr 12 imienia Kornela Makuszyńskiego w Siedlcach. Kwiaty składają uczniowie i dyrekcja Szkoły Podstawowej nr 7 imienia Czesława.
Kwiaty składa dyrekcja zespołu szkół nr 2 w Siedlcach, czyli Szkoły Podstawowej nr 5 imienia Władysława Rawicza oraz Publicznego Gimnazjum nr 6 imienia księdza Stanisława Brzoski. Tak.